Jestem z wami z takiej naprawdę okazji, która dla mnie jest straszna. Okazja, która wymusiła na mnie i oderwała mnie od, od tego, to co najbardziej kocham i najbardziej lubię.
Nie podoba nam się, w jaki, stosu- w jak, w jaki sposób postąpiono z doktorem. Nie powinno tak być. Nie jest tak, że my mamy małe dzieci i doktor był nam potrzebny do czegoś tam, do leczenia, prawda? Ale szanujemy doktora, znamy go, jest to człowiek prawy, uczciwy i przyszliśmy tutaj zamanifestować, pokazać poparcie.
Nam jest bardzo miło, że tyle ludzi przyszło wesprzeć ojca. My go też wspieramy w, ty, w tych trudnych chwilach, ale ojciec jest twardym człowiekiem i, i, i ma takie poparcie, to go się wzmacnia. Myślę, że, że, że będzie dobrze. Wszystko. Siła, siła wszystkich ludzi, widziałem dzieci w wózkach, także bardzo miło. I mam, mam nadzieję, że to się dobrze zakończy.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję i ja też jestem z wami, tylko powrót do szpitala, powrót do pracy to jest, to jest mój, to jest mój, mój chleb, tak zwany nie chleb, z którego będę żył, tylko to jest moje, moje życie. To jest e, niematerialne. Mówię o, to jest moje życie. Ale e, nie trzeba było ogłosić konkursu ponownie, skoro jest umowa, jest aktualna. Nie trzeba było ogłosić konkursu, jeżeli masz ochotę e, ponownie zawrzeć ze mną kontrakt. Nie trzeba ogłosić konkursu, a gdyby było trzeba, to trzeba było przyjść po ludzku, wezwać do rozmowy. Ja bym przyszedł, porozmawiał z panem dyrektorem, albo bym zgodził, albo nie zgodził, ale nie w ostatniej chwili, że podejmuję decyzję, a ja boję się, co, kto będzie, co będzie, jak będzie, oddział bez, bez kierownika. A więc pan dyrektor najprawdopodobniej e, występuje w tym, występując w tym sposób, nie chciał, żebym ja, e, e, no, nie mogę powiedzieć, że nie chciał, żebym pracował, bo proponował mi umowę, prawda, że tylko na cztery miesiące, a więc e, to jest taka, taka polityka spalonych kroków, a więc, e, ale nie proponował mi umowy, żebym ja kierował dalej ten oddział. Oczywiście e, nie przedstawiając mi żadnego argumentu anty, ani merytorycznego, ani jakiś e, styl zarządzania, absolutnie. Jedyne, jedyne co powiedział, że a może nie poradzi sobie, Sejm i oddział. Otóż to jest bzdura. Sam pan dyrektor jest radnym, a więc jak też mogę go zapytać, jak on sobie radzi, będąc radnym i jednocześnie dyrektorem, gdzie odpowiada za życie i zdrowia nie tylko pacjentów szpitala, ale bezpieczeństwa zdrowotnego całego powiatu i całego okręgu szpitalnego. A więc pytanie, samo ja mu zadaję to pytanie i ja odpowiadam, będąc yy, naście lat radnym Sejmiku Wojewódzkiego i radnego, szpital, jak widać, oddział mój rozwinął i oddział szedł w górę. Nie, nie zwijał, tylko rozwijał.
Kochani, to bardzo budujące widzieć was tutaj tylu, bo jako społeczność miasta tworzymy wspólnotę. Ale to nie miejska społeczność się tu dziś zgromadziła, tylko wspólnota serc, którą stworzył swoją czterdziestoletnią pracą na stanowisku lekarza, prawie trzydziestoletnią pracą na stanowisku ordynatora oddziału neonatologii, razem ze swoim wspaniałym, jednym z najlepszych w Polsce zespołem Riad Haidar. To
Zdejmuję czapkę, chylę się przed panem, bo dziewiętnaście lat temu pan mnie uratował.
A, bardzo mi miło.
Kolejny rok.
No to wszystkiego dobrego. Chłopie, jesteś większy ode mnie. Nie płacz. <laughs> No, cieszę się bardzo.
Ja również.
No, bardzo, bardzo mi miło. Głowa do góry, zobacz, kurczę, a to aż można się cieszyć.
Jak zawsze. Przepraszam bardzo, ale jak było zero w skali Apgarda i...
No. Zero dalej.
Tak, wyszedłem z tego.
Kto ci dał? Ja dałem. <laughs>
Z panem, o pana, za panem.
No, fajnie. Dziękuję ci bardzo. Dzięki. Dzięki.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.